Francja to najwspanialszy kraj na świecie. Tak, najwspanialszy. Wynaleźliśmy nie tylko modę i gastronomię, ale i wszystko, co czyni życie tak cudowne. Rozejrzyjcie się. Silnik parowy, kolej. Francuskie. Silnik spalinowy, samochody. Francuskie. Telewizja czarno-biała i kolorowa. Też francuskie. Fotografia – francuska. Kino – francuskie. Jakim cudem nie jesteśmy więc największą potęgą gospodarczą świata? Ponieważ w istocie są dwie Francje. Francja szczodra i pełna entuzjazmu, krzywiąca kreatywność, wyobraźnię i ducha współpracy oraz ta druga, której istnienie mnie smuci. Francja, która się poddała. Straciła wiarę i niekiedy bywa wręcz paskudna. Wszyscy mamy marzenia, a moje zaraz zobaczycie. Dobry wieczór. Wspaniale widzieć tu was wszystkich na żywo w studiu TF1, w którym spędzimy cudowny wieczór. W Paryżu są dziś z nami tysiące widzów, a w swoich domach oglądają nas miliony Francuzów. I być może jeszcze więcej za granicą. Panie prezydencie, proszę zostawić na biurku. Zrobimy dziś coś niesamowitego. Pomożemy komuś zaistnieć na rynku, tym samym.